Bardzo jest mi miło, że będę mógł przekazać także to, co jest dzisiaj ozdobą Belwederu, a co dotarło do mojej rodziny poprzez ciocię Niunię Kraszewską. To jest właśnie, to jest przycisk taki na biurko z okresu Powstania Styczniowego. Jak tradycja rodzinna głosi, był to przycisk, jeszcze własnością był pisarza Józefa Kraszewskiego. Potem był własnością Kajetana Kraszewskiego, a potem wuja Misia Kraszewskiego. I to dostałem od wujostwa jeszcze już bardzo dawno temu na Śląsku i dzisiaj leży na biurku prezydenta Polski. No ale chciałbym, żeby wiedza o tym, że taki przedmiot jest, fotografia z pięknymi herbami z czasów Powstania Styczniowego, z orłem w koronie, z pogonią, z koroną cierniową, okiem opatrzności i kotwicą nadziei, żeby także tutaj ta pamięć była w Muzeum w Romanowie.